Lektury Paranormalium. Dziś w naszych lekturach zaprezentujemy fragment książki Lloyda Pye Najbardziej zagadkowa czaszka. Będzie to fragment rozdziału pierwszego, w którym autor w literacki sposób próbuje odtworzyć dzieje zagadkowej czaszki oraz to, w jaki sposób została ona odkryta. Gdy Pelo wracała do znanego już zagajnika, usiłowała wyobrazić sobie, w jaki sposób wyjaśni i usprawiedliwi swój pobyt w kopalni. A może po prostu się przyznać? Mogłoby to wzbudzić sympatię, może nawet podziw. Lecz jeśli się przyzna, czy pozwolą jej zatrzymać szkielety? Należały teraz do niej, zdobycz znalazcy. A jednak musiały pochodzić z tej samej wioski, która liczyła sobie setki lat. Mówiono jej, że wioska jest tak stara, że nawet najstarsi ludzie nie wiedzieli jak bardzo. Po prostu prastara. Szkielety mogą należeć do mieszkańców wioski, którzy zmarli jak? Strop się na nich nie zawalił. To pewne. Nieważne jednak jak zmarli. Musiała założyć, że nie zezwolą jej na zatrzymanie szkieletów bez względu na wszystko. A może uda mi się je ukryć i przemycić do domu? Szybko jednak odrzuciła tę możliwość. Gdzie? Wszystko, co ze sobą przywiozła, mieściło się w marynarskim worku. Pozostałości z nadwyżki zaopatrzeniowej z czasów światowej wojny. Obydwa szkielety wypełnią co najmniej połowę wora, a ten dźwięk, jaki będą wydawać... Jeśli będzie choć trochę przypominał nieustanne grzechotanie wydobywające się z kosza przy każdym jej kroku, nie miała nawet szansy ukryć kości przed wścibskim rodzeństwem, a co dopiero przed rodzicami. Przeczuwając porażkę, dotarła do zagajnika z wysokimi drzewami. Teraz lub nigdy. Musiała podjąć decyzję, lecz nie była w stanie. Potrzebuje więcej czasu. Gorączkowo szukała miejsca, w którym mogłaby ukryć kości. Zbiegła w dół dnem wąwozu. Rozglądała się za ukrytą przestrzenią, która byłaby wystarczająco duża, by się w niej zmieściły. Nie udało jej się znaleźć nic odpowiedniego. Zdesperowana spojrzała w górę i nagle ją olśniło. Część korzeni jednego z wielkich drzew wystawała ponad powierzchnię i nie była otoczona żadnymi skałami i ziemią. Pelo nie zastanawiała się, co mogło być przyczyną powstania tej pustej przestrzeni. Wiedziała jedynie, że nad jej głową znajduje się wydrążona dziura, do której mogłaby dosięgnąć, by schować w niej wszystkie kości. Będą tu schowane przed nadchodzącym deszczem, bezpieczne i suche, do czasu, kiedy zdecyduje, co z nimi zrobić.
Pelo wyjaśniła brak jagód i brudne ubranie tym, że spoczęła na chwilę pod zagajnikiem i zasnęła. Ciężkie ciemne chmury wisiały już na zachodzie, nad Pacyfikiem, więc wszyscy byli radzi, że dziewczyna wróciła, bezpieczna i zdrowa, i nikt nie zadawał jej już żadnych pytań. Deszcze były potężne. Ani Pelo, ani żaden z członków jej rodziny, a tym bardziej mieszkańcy osady, jeszcze w życiu takich nie widzieli. Przez niemal całe dwa dni lało jak z cebra. Płaska, równa ziemia zmieniła się w lepkie błoto, a deszcz żłobił niezliczone nowe kaniony. Strumyki pędziły w dół jak oszalałe, przecinając wąwozy, aż w końcu te stały się rwącymi potokami. Wszyscy byli wdzięczni za ostrzeżenia Narizona, albowiem pozwoliły się im dobrze przygotować, nawet na taką katastrofę. Trzeciego dnia wychynęło słońce, jasne jak zwykle, a wieś zaczęła powracać do życia. Mężczyźni poszli sprawdzić pola i stwierdzili, że nie da się ocalić plonów. Trzeba było zakupić zapasy na zimę. Ojciec Pelo wypisał czek na tysiąc dolarów, co wystarczało na zakup kukurydzy, pszenicy i prosa. Kwotę tę będzie musiał pożyczyć i w ciągu roku spłacić, podejmując dodatkową pracę. Konieczne będą nieplanowane kursy autobusem. Była to dla niego niewielka cena za uspokojenie obaw tych, którzy go podziwiali, i jego żonę, za to, że mieli odwagę i szczęście osiągnąć sukces na El Norte. Na drugi dzień po ustaniu deszczu, kiedy każdy w wiosce był zajęty naprawami i odzyskiwaniem tego, co dało się uratować, Pelo wymknęła się ukradkiem, aby wydostać obydwa szkielety. Wciąż nie wiedziała, w jaki sposób uda się je przemycić do szkoły tuż pod nosem rodzeństwa, rodziców i Urzędu Celnego U S A, lecz postanowiła ze wszystkich sił spróbować. Stało się to jej całkiem dziwaczną obsesją. Po prostu musiała zrobić wszystko, by spełnić swe marzenie. Był to fragment książki Lloyda Pye Najbardziej zagadkowa czaszka. Czytał Ivelios. Książkę na polski rynek wydało wydawnictwo Cień Kształtu. Książka dostępna jest do kupienia na stronie wydawnictwa Cień Kształtu w w w kropka cień kształtu kropka p l oraz w księgarni internetowej Nieznanego Świata w w w kropka nieznany kropka p l. Lektury Paranormalium.